Poranek, dzień dobry. Wszystko mokre, ja nie. Ale w nocy spałem bardzo dobrze. Obudziłem się może z 2-3 razy tylko. Więc jak na noc przy śpiewie ptaków i innych zwierzątek jest całkiem spoko. Nie, spokojna noc. Wczoraj też się bardzo dobrze wyspałem, więc piłem kawkę, śniadanko i zaraz ruszamy dalej. Utknąłem na kolejnej, nie wiem, czy widać, słoneczko ostro daje. Utknąłem na kolejnej przeszkodzie. I taką przeszkodę trzeba z wioderka. Na pniu kajak siedzi, wpychamy ruchem posuwistym i powoli, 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 powoli wpadamy do wody z powrotem. O tak. Jestem w wodzie. Jak widać, mam na sobie coś takiego jak fartuch, czyli coś, co uszczelnia przestrzeń pomiędzy mną a kajakiem. Jest to bardzo przydatna rzecz na taką porę roku, na każdą porę roku w sumie, poza latem, jak jest bardzo gorąco. Nagrywam telefonem niestety. Fartuch przydaje się po to, żeby nie wpadały do nas, do kajaka liście, owady, a przede wszystkim przy jakichś przeszkodach, gdzie chlapie woda mocno, żeby nie wpadała woda do kajaka. I dzięki temu mamy taką suchą komorę, czystą w środku, komfortowo. Nóżki, tyłeczek. Można dużo lepszym, dużo wyższym komforcie, o tak, dużo wyższym komforcie płynąć sobie. A tak z ciekawostek jeszcze, co ma się ze sobą podczas takiego spływu dłuższego trochę niż jednodniowy. Dobrze mieć taką rozpiskę trasy. Ja mam niestety <laughs> jakąś sprzed parunastu lat, bo jest nieaktualna. To, co kiedyś niby tutaj są mosty drewniane, to już dawno tych mostów nie ma drewnianych. Są zamiast nich jakieś nowe betonowe, w sensie takie konstrukcje nowoczesne. No, ale generalnie opis się troszkę różni. Kilometraż też się różni, ale mniej więcej potrafię się w tym odnaleźć. Mam jeszcze przy sobie aparat w worku. W worku, bo niestety nie mam jakiejś innej ochrony na niego, a niestety nie jest wodoodporny. I to worek to jest głupia rzecz, bo wilgoć i tak się tam dostała. Obiektyw zaparował już na czwarty dzień teraz, bo 3 dni było ok. Czwarty dzień obiektyw zaparował i teraz muszę gdzieś zatrzymać się, rozłożyć aparat na części, żeby odparowało wszystko. Poza tym mam co? Kamerę GoPro, czapkę przede wszystkim, ważna rzecz, żeby mieć ochronę głowy przed słońcem. Kapok.
Pewnie większość ogólnie ludzi uważa, że kapok, co ja umiem pływać kajakiem, umiem pływać wpław, to po co mi kapok? A ja i umiem trochę pływać kajakiem, i trochę wpław umiem pływać, ale uważam, że kapok jest naprawdę niezbędny i zawsze używam na każdym spływie. Nieważne, czy to jest jezioro, czy to jest prosta rzeczka, warto mieć kapok na sobie. Dlaczego? Wystarczy wywrotka lub oślepi nas słońce i nie zauważymy gałęzi, uderzymy się w głowę, wywrócimy się i bez kapoka po prostu możemy przy straconej przytomności się utopić. Albo nawet wywracając się z kajakiem przy bardziej wartkim nurcie, albo trafimy jeszcze jakiś wir wodny, można nas przytrzymać pod wodą. A w kapoku jesteśmy bezpieczni, dlatego zawsze kapok na sobie warto mieć. Na odcinku od Owidza, od elektrowni wodnej, czyli niedaleko od miejsca, gdzie zacząłem dzisiaj płynąć, woda się znacznie oczyściła, już nie ma śmieci, nie było śmieci od tamtego miejsca. 5 km później już gdzieś tak mniej więcej 5-6 km później zelżał już ten taki nieprzyjemny zapach. A po kolejnych mniej więcej 5 kilometrach przestała być widoczna piana na rzece. Takie piana jakby mydliny. Bo ja nie mogę się ciągle przyzwyczaić, że muszę patrzeć tutaj w wizjer. Wizjer, w obiektyw, a nie wizjer. Tak, więc od czasu, kiedy warunki takie czystościowe, higieniczne się poprawiły w rzece, na rzece, to zdecydowanie przyjemniej się płynie. Teraz znowu odczuwam przyjemność. Już widać nawet po roślinności, chociaż nie będzie widać pewnie tego na filmie, ale roślinność niesamowicie odżyła. Odżyła, jest bardziej... Ten zielony jest taki żywy, rześki, ta roślinność jest teraz też bardziej bujna, bo ten odcinek, te 10-15 km od Starogardu Gdańskiego było jednak takie, kurczę, podupadła ta roślinność. Ale już postarajmy się zapomnieć o tym starogardzkim epizodzie. Teraz można tylko jeszcze ostatnie godziny sycić się tym, co przede mną. Woda spokojna, nie ma wiatru, słoneczko grzeje. Teraz akurat jestem w cieniu, bo inaczej by nie dało się nagrywać. Ale jest niesamowita pogoda, spokój na rzece. Czwarty dzień, tak naprawdę żywego ducha na rzece nie widać, poza jakimiś tam dźwiękami gdzieniegdzie w tle.
Czy to jakichś maszyn rolniczych, czy samochodów. Bardzo dużo zwierząt jest. Może nie tyle zwierząt ogólnie, co ptactwa przede wszystkim. Ptactwa dużo łownego. Nad nazwami muszę się zastanowić, poczytać, bo nie znam się na tych odmianach ptaków. Ale dużo łownego, wydaje mi się, że czaple widziałem, żurawie to na pewno. Łabędzi, kaczek nawet nie liczę, ale dużo, dużo się dzieje. Sarenki, wiewiórki. Jeszcze niestety bobrów nie widziałem. Nie wiem, czy są tutaj w ogóle. Nie, są, bo widziałem ponadgryzane pnie drzew. Więc no i poza tym fajna taka jesienna aura już się pojawia, ponieważ dużo takich złotych liści, nie wiem, czy widać, żółtych, złotych, brązowych, czerwonych, więc to fajnie bardzo się ogląda z perspektywy kajakarza. No już cały dzień prawie za mną spływu. Poziom wody chyba jest niski w Wierzycy, bo właśnie pokonałem <laughs> przełom Wierzycy. Myślałem, że to będzie jakiś wartki odcinek, a to się okazało, że to było po prostu mnóstwo powalonych drzew. Odcinek, nie wiem, 200 metrów zajął mi ponad godzinę. Więcej tam mordowni i uważania, żeby nie zgubić kajaka albo wiosła, niż zabawy takiej czyste. No ale przygoda niesamowita. 4 dni przygody tak naprawdę. Same niespodzianki. <laughs> Nic mi się nie zgadzało z tym, co mam w opisie poza miejscowościami. Także naprawdę wesoło. Jeszcze z pół godziny i kończę tą jesienno-wczesną przygodę spływania Wierzycą. Ciekawe, co dalej by przyniosła rzeka. Kiedy indziej dokończę to, mam nadzieję. Koniec przygody czterodniowej. Czekam na transport. Wszystko rozłożone, już się suszy. Jeszcze jedzonko. I uciekamy. Było rewelacyjnie w sumie. 4 dni rewelacyjnej przygody. Chociaż końcówka da niezły. Ostatni dzień, dwa, półtora w sumie. Półtora dnia ostatnie to jest hardcore jeden wielki. Od smrodu i syfu po po prostu przełaj przez drzewa. I dużo, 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 że tak powiem, różnego rodzaju wyzwań. Także trzymajta się.